No, poszczęściło się w jednym miejscu. A już w koszyczku troszkę jest. Ryżula. Chodź tu. O, nawet dwa. I jeden obok. 15 października. Dzisiaj padało od rana, nie spodziewałam się zbyt wiele. Ale coś tam jednak jeszcze wyłazi. Tu dwa. Zdaje mi się, że tam gdzieś widziałam jeszcze. Tak. Jaki ładny ginger. Proszę. Prince. Są dwie, ale jedna jest tak maleńka, że jej nie wezmę. Tej też by mi było szkoda, ale nie będę tędy wracała. A być może to już ostatnia kania w tym sezonie. Może jeszcze gdzieś spotkam. Ta zostaje. Wszędzie w lesie pełno ludzi. Chodzą, szukają. No zobaczmy, co to jest, bo może fake. Kurwa, jaki ładny. I jeszcze się w tym roku prawdziweczek trafił. I to <laughs> przy samej drodze. Tyle ludzi tędy szło. Bardzo się cieszę. Lubią się. Jakie piękne. Uch, ułamałam. O.